Dzień dobry, dzień dobry, drogie bliźnięta. Przychodzę z takim przekazem na miesiąc styczeń, taki przedprzekaz, kochani. Sprawdzimy sobie energią jednej runy, co ważnego, istotnego w tym styczniu e, dla Ciebie, drogi bliźniaku. Zobaczymy, co istotne, ważne, co fajnego, jaka rada od run. Króciutko, drogi bliźniaku, styczeń, styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty, bliźnięta. Bliźnięta, styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty. Co przyniesie? Co będzie takiego istotnego, ważnego? Jaka to energia główna tego miesiąca? Isa, a więc pozwól sobie odpocząć. Tutaj będzie taka stagnacja, ale też miesiąc, w którym być może będzie tak, że będzie dość trudno Ci rozpalić ogień w sobie, będzie Ci trudno z czymś nowym ruszyć, więc tutaj energia mówi, żeby troszeczkę się wysilić, tak, i no, uda się rozpalić ten ogień i uda się pewne rzeczy zrealizować. Dla niektórych może być tak, że będzie no L cztery, zwolnienie, uwaga na kręgosłup. Dla innych też jest to taka energia, która mówi, że warto wykorzystać ten styczeń na przemyślenie pewnych rzeczy, na doprecyzowanie, na przygotowanie się do jakiegoś nowego etapu w swoim życiu. Tak jakby zatrzymanie się, odcięcie od tego, co destrukcyjne i to jest taki czas przygotowania do wejścia w coś nowego, czy to w nową pracę zawodową, czy to w nowe życie rodzinne, czy w jakąś relację. To jest tak jakby korytarz przed czymś. Oczywiście energie mówią: zastanów się, przemyśl, przeanalizuj, odetnij się od tego, co nie służy, drogi bliźniaku, ale całkowicie nie odgradzaj się od świata, od ludzi. Tak, to, to jest czas takiego zatrzymania. Ten styczeń nie będzie jakimś takim wyrywnym miesiącem, ale możesz tutaj od kogoś toksycznego, od czegoś, co ci nie służy, odchodzić, możesz wprowadzać zmiany, przygotowywać się. Po prostu to jest energia, która mówi, że ty powiesz dość, ja tak nie chcę, ja chcę inaczej, odcinam się od tego, co destrukcyjne, to, co mi nie służy, czy mojemu zdrowiu, czy mojemu samopoczuciu i idę, idę w totalnie nowe. Na co zwrócić uwagę? Żeby nie przegapić jakiegoś nowego początku. Oczywiście odpocząć, oczywiście przemedytować pewne rzeczy, przemyśleć, zastanowić się, wyciszyć, zrelaksować, ale nie odgradzać się, energie mówią, Bo yy, no, jakiś, no, jakiś nowy początek możesz przegapić, drogi bliźniaku. Oczywiście pozwól sobie doprecyzować, no i energie też mówią, doprecyzuj, tak? Nie zaczynaj w tym styczniu, ale doprecyzuj to, co byś chciał zacząć. Bardziej skup się na dokończeniu jeszcze pewnych rzeczy, które zostały, poczujesz ulgę i zastanów się, doprecyzuj plany, z którymi chcesz ruszyć. Pozwól sobie też na odpoczynek, na relaks, bo jesteś zmęczony, pokazują energię. A co dobrego? Co dobrego przychodzi? Wsparcie z góry yy, będziesz w tym styczniu miał, yy, przychylni ludzie przy tobie będą, yy, pokazuje się tutaj taka energia pozytywnego myślenia, yy, ochrony. Yy, no i to jest taka energia, która mówi no, o tym pozytywnym myśleniu, w tym wsparciu, w tej opiece, tak? Więc jakby to przychodzi do ciebie. Jaka rada? Rada jest taka, żeby znaleźć równowagę w swoim życiu, tak? Żeby znaleźć równowagę w swoim życiu, żeby pamiętać o swojej indywidualności, że twoje potrzeby są ważne, ty jesteś też ważny, tak? No i też otworzyć się na miłość, tak tutaj energie mówią, tak? Więc tak dla, dla bliźniąt króciutko na miesiąc styczeń. Więc nie szalejemy w tym styczniu, bardziej skupiamy się na tym, co dokończyć i na planie, doprecyzowanie planu, pozwolić sobie na odpoczynek, tylko całkowicie się nie odgradzać, bo będzie możliwość nowego początku i będzie taka energia sprzyjająca. Ale pozwolić sobie w tym styczniu też na odpoczynek, na relaks. Nie od razu tutaj, być może w połowie, w drugiej dekadzie stycznia, czy w trzeciej, tutaj już będą szanse i możliwości i będzie sprzyjająca energia. Ale jeżeli będziesz, wymaga-, będziesz czuł, że potrzebujesz tego odpoczynku, to pozwól sobie na to od nowa. Uspokój się i pozwól od, odpłynąć natrętnym myślom. Więc tutaj jakby też uspokój się, daj sobie ten czas wyciszenia, tak? I żeby te negatywne, natrętne myśli odeszły, bo opiekę z góry masz, przychylni ludzie będą, więc myśl pozytywnie, bo dzięki temu będziesz miał szansę wejść w coś nowego, drogi bliźniaku, i twoje działania ma, będą miały pozytywną realizację, więc śmiało do przodu, tak? Ale najpierw odpocznij, przemyśl pewne rzeczy, złap tą równowagę, a potem rusz do działania. Dziękuję, wszystkiego dobrego, niech to będzie piękny miesiąc dla Ciebie, drogi bliźniaku, w tym nowym roku, więc takie wskazóweczki dla Ciebie. Dziękuję bardzo, króciutko, ale treściwie. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.